Żuczek.
Cesarski koń miał otrzymać złote podkowy. I wszyscy byli zgodni, że należy mu się taka nagroda za lata wiernej służby.
O!
Wszyscy poza pewnym żuczkiem, który też mieszkał w cesarskich stajniach.
Hej, kowalu, szybko!
Tak, panie Żuczku?
A gdzie moje złote podkowy za moją wierną służbę?
Oj, mały przyjacielu, takie złote buty byłyby za ciężkie dla twoich drobnych łapek.
Ach, widzę, że nie traktuje się mnie tu poważnie, więc nic mi się nie należy, tak czy nie?
<laughs> Równość dla żuczków! Żądamy swoich praw!
Co się dzieje? Co to za harmider? Kto tak hałasuje?
To znowu pani syn, pani Żuczkowa. Domaga się swoich praw od kowala.
Czy widzisz to, mamo? Złote buty dla tej rozbrykanej chabety, a dla mnie nic nie ma.
Tak, przecież to typowe. Jedno prawo dla małych i inne dla dużych. Powiedz im, synu, wygarnij wszystko, co o nich myślisz.
Wygarnę jak nic, możesz na mnie liczyć. Cóż, kowalu, co masz na swoją obronę?
Panie Żuczku, rozumiem twoje nerwy, ale ten wspaniały koń bojowy nosił cesarza podczas bitew. Tyle razy ratował mu życie, że...
Tak, tak, wiemy to wszystko, ale przyznaj, że po prostu miał takie okazje, może nie? Mamo, powiedz im, czy kiedyś proszono mnie, żebym maszerował z cesarzem na wojnę?
Nigdy, kochanie, ale gdybyś został wezwany, wiem, żebyś poszedł z ochotą i też wróciłbyś jako sławny bohater.
No widzisz, nigdy nie miałem okazji. Lekceważono mnie, jak teraz z tymi złotymi butami. O, to oburzające, niesprawiedliwe.
Nie wstyd wam śmiać się z mojego kochanego syna, dlatego że chce mieć takie same prawa jak ten koń.
Przecież to jest śmieszne, no bo on jest żukiem.
Nie przejmuj się, synku. Jesteś tak samo ważny jak duże zwierzęta. Przynajmniej dla mnie.
O, ale ty nie dasz mi złotych butów, prawda?
Spójrz prawdzie w oczy. Świat jest tak urządzony, że konie zawsze stoją przed nami żukami. Zawsze.
A, to pewnie chodzi o ciebie, ale ja jestem wart 10 takich wierzgających przeżuwaczy trawy. Udowodnię wam.
Och tak? Jak?
Zrobię to samo, co ten koń. Zamierzam ruszyć w wielki, szeroki świat i powrócę jako ktoś ważny.
O, dobrze, dobrze. A ile czasu ci to zajmie?
A, powrócę, zanim ten koń dostanie swoje buty, a wtedy mu pokażę. Wam wszystkim pokażę.
Zarozumialec.
Dobrze więc, założymy się o to, zgoda?
Nie, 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 kochany. Wiesz, że nie lubię hazardu.
Stawiam 10 kulek gnoju, że kiedy wrócę, ten koń będzie ujarzmiony.
Ależ to jest fortuna!
Zgadzam się, szczególnie, że ta cała piękna kolekcja należy do mnie.
Nie martw się, mamo. Zwycięstwo mamy w kieszeni i wtedy to już nie jest hazard, prawda?
Och.
Pierwsza klasa.
Niezwykle mocny aromat.
I co? Gotowi jesteście poprzeć swoje słowa czynami?
Wchodzimy w to.
Bardzo dobrze. Wrócę, zanim ostatni but znajdzie się na nodze tego konia.
Och, synu, synu, nie! Nie możesz mnie tak zostawić.
Przykro mi, matko, ale Żuczek musi zrobić to, co Żuczek musi zrobić.
<laughs> Nie ma szans.
Kulki gnoju są już praktycznie nasze.
Cisza! Co wy, małe robaczki, wiecie o prawdziwym męstwie? Nie zwracaj na nich uwagi, proszę. Zostań ze mną w domu, utoczymy jakąś ładną, świeżą kulę.
Słowo się rzekło, koń u kowala, mamo. O, żegnajcie wszyscy, w drogę. Kto wie, być może wrócę taki ważny, że nawet sam cesarz będzie mi oddawać honory. Nieważne, muszę lecieć.
10 do 1, że nie dotrze do okna.
O, najpierw musisz poćwiczyć latanie.
Psa! O, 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 o.
O, mój drogi syn odszedł ode mnie.
O, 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 o,
Witamy! Dzień dobry szanownemu panu! I pragnę powitać pana w naszym wonnym ogrodzie.
Nazywasz to wonią? Powinnaś zajrzeć kiedyś do cesarskiej stajni. Tam dopiero są wonie.
O, czy to już dzisiaj utkam kokon i zapadnę w sen? Czy tak? To pytanie krąży mi po głowie.
Słuchaj, a dla mnie jest tylko jedno ważne pytanie. Dlaczego cesarski koń dostaje złote buty, a mnie się nic nie należy?
Cóż, dobry panie, my tutaj na wsi nie słyszeliśmy nigdy o tym tam złocie.
Czy butach, ale na zaszczytach się znamy. I mnie spotka zaszczyt całkiem niedługo.
A tobie kto chce oddawać honory?
Mnie spotka wielki zaszczyt. Zapadnę w sen w swoim kokonie, a kiedy się obudzę, będę wspaniałym motylem i odlecę w dal.
O, jasne, już widzę, jak będziesz cudowny. Nie zmyślaj, ty włochaty, pogięty patyku. A gdzie masz skrzydła? <laughs> O,
Gdzie taki bufon się uchował?
Staraliśmy się tylko grzecznie go przywitać.
Zostawmy go.
Tak, zanim jeszcze powie coś przykrego, co nas obrazi.
Śpieszmy się.
Podobno gdzieś się pali.
Trzeba ratować maluchy.
Musimy lecieć. Żegnaj.
Za grosz kultury. Te wiejskie robale nawet mi się nie ukłoniły. Pokażę im. Więc chwalisz się, że będziesz latać, tak? Jeśli chcesz zobaczyć latanie, to patrz na mnie. Uwaga! Start! Hej! O, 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 o. Mamusiu, ratuj! Za chwilę spadnę! O.
Strasznie się denerwuję. Moje biedactwo. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
<laughs> Spokojnie, złego diabli nie wezmą. Żeby tylko zdążył wrócić, zanim założą temu koniowi buty.
Bo wtedy wszystkie kulki będą nasze.
Oj, mamusiu! Ojej!
Mamy dziś piękną ulewę, kochanie.
Oby padało jak najdłużej. Przy takiej pogodzie czuję się najlepiej.
Pogoda? Wy nazywacie to pogodą, bo my w cesarskich stajniach nazywamy to pluchą. To jest bardzo niezdrowe, od tego łatwo można się przeziębić.
Nie byliśmy sobie przedstawieni, sir. Wnoszę z waszych uwag, że jesteście powiązani z samym cesarzem.
No, tak, nie będę zaprzeczał. Jestem żukiem cesarskich stajni. W służbie cesarza dłużej niż no bardzo długo w każdym razie. I dlatego nie mogę znieść myśli o tym, co się stało.
Coś złego się wydarzyło? Doprawdy?
Moje złote buty dali cesarskiemu koniowi bojowemu. Czy to nie skandal?
A więc koń cesarza ma twoje buty? Pozwól, że spytam, jaki rozmiar buta zwykle nosisz?
Co cię obchodzi rozmiar mojego buta? Hm? Myślisz, że jak jesteś duży, wolno ci dokuczać nam, malutkim, bezbronnym istotkom? Ach, nadęte wiejskie ropuchy, tfu!
Wypraszam sobie, nie obchodzi mnie skąd jesteś, panie Żuczku, ale takie zachowanie nie pomoże ci znaleźć przyjaciół, przynajmniej w naszej okolicy.
Tak, znikaj stąd, zanim my, no, nie wiem, zjemy cię czy coś w tym stylu.
Nie boję się was! Co wy wiecie o życiu w cesarskich stajniach? Nic! Ech, nikt mnie nie docenia! Mamusiu!
Synek, mój synek, kiedy on wreszcie wróci?
Pewnie zbyt późno. Do tego czasu zdążą włożyć koniowi wszystkie złote buty.
O, kochane dziecko, proszę wróć do mnie cały i zdrowy, bo stracę wszystkie moje oszczędności.
Nic z tego nie rozumiem. Nikt na tym obcym świecie nie ma dla mnie szacunku, nawet kiedy mówię, skąd pochodzę. O?
O! Kto tam jest?
A? Słyszę jakiś głos. Tym razem przyjmę inną taktykę. Będę udawał, że jesteśmy równi i może wtedy docenią, jaki jestem szlachetny.
O, kogo ja widzę? Biedny wędrowcze, w tym deszczu zgubiłeś drogę.
<laughs> Dzień dobry pani, madam. Czy w tej części świata zawsze tak leje?
Wejdź, deszcz zaraz przejdzie. Wejdź i odpocznij.
A, no proszę, jak działa. Jednak ja to jestem sprytny.
Pozwól, że przedstawię ci moje trzy niezamężne <laughs> córki.
Żuk jaśnie cesarskich stajni. Do waszych usług, panny.
<laughs> Pozwolę zauważyć, takie piękno nie cieszyło moich oczu, od kiedy opuściłem pałac samego cesarza.
To znaczy, wy, panie, jesteście spokrewnieni z cesarzem?
Ależ oczywiście, madame. I właśnie teraz jestem w trakcie tajnej misji dla jego wysokości. <laughs> No, no, panny. A kiedy wrócę, zostanę uhonorowany parą złotych butów wykonanych przez nadwornego jubilera.
O, złote buty! Jakie to cudowne!
Proszę powiedzieć, mój panie, pańska urocza żona musiała uronić niejedną łzę, kiedy ją opuszczałeś.
<laughs> Doprawdy nie, madame. <laughs> My, tajni agenci, musimy być wolni od rodzinnych więzów.
Doskonale, a więc musisz wybrać żonę. Moje córki dziko się w tobie kochają, prawda, dziewczęta?
<laughs> Spokojnie, piękne panny. Mówiłem, że nie mogę się wiązać.
Więcej odwagi, chłopcze. Musisz tylko oświadczyć się tej jednej z moich córek, która ci się podoba.
Poświadczyć? Ależ madame, jakże wdzięczny jestem za twą gościnę.
Nie ma o czym mówić. Przecież wkrótce zostaniesz członkiem naszej miłej rodzinki. <laughs> Zaraz urządzimy wesele.
Ależ madame, będąc w takim stanie, żaden dżentelmen nigdy nie rozważałby możliwości małżeństwa z tak przepięknymi damami, dopóki nie wyglądałby porządnie. A więc, madame, po długiej podróży przez burzę chciałbym się trochę umyć. Czy mogę skorzystać z waszej łaźni dla panów? No to wpadłem. Chciałem być doceniony i traktowany jak ktoś ważny, ale nie tak, bez przesady. O, światło, uciekam. A poza tym muszę wygrać zakład. O, ops. Baby są niemożliwe. Od razu by cię usidliły. O, mamusiu! O. A? Dżungla? Dzisiaj to już sam siebie zaskakuję. Dotarłem do Afryki. Nie słyszałem, żeby jakiś żuk pokonał taką odległość. No, po takiej podróży, tak. A, należy się drzemka. Mam mnóstwo czasu, żeby wygrać zakład.
Niech się pani nie łudzi, proszę śmiało oddać nam już te kulki. Wiadomo, że on nigdy nie wróci.
Ja będę wierzyć do końca. O, bo co go mogło zatrzymać?
Może pani tylko liczyć na to, że kowal będzie się grzebał. <laughs>
Podkowa numer 3, koledzy. Jeszcze krótka chwila i będziemy bogaci jak nigdy.
Tymczasem Żuczek śnił sen o wielkich zaszczytach.
Mam cię!
Co? Puść mnie! Puść!
Wspaniale, duży i tłusty.
Nie, ty olbrzymie!
Taki mi jest potrzebny na statek.
O, puszczaj!
A na wypadek, gdybyś próbował uciec... <laughs> A teraz uważaj, marynarzu, bo postawię cię na mostku potężnego okrętu.
O, o, nie tak mocno, udusisz mnie!
Dobrze, związałem cię tak, że nie odlecisz, ale masz dość luzu, żeby mi pomachać. <laughs>
O, nie, nie! Ratunku, mamusiu! Nigdy nie chciałem pływać po morzu. Cesarz mnie szuka i będzie zły na ciebie, że zrobiłeś mi krzywdę.
Eryku, obiad gotowy!
Ostrzegam cię!
Idę, mamo! O!
Chodź wreszcie, bo obiad ci wystygnie.
Uff, jak zwykle, a tyle czasu go robiłem. Nie mam szans, na pewno go nie dogonię. Ach, nieważne. Placek rybny, mój ulubiony.
O, wstrętne chłopaczysko! Kiedyś dowiesz się, kogo przywiązałeś do masztu, a wszystko przez tego konia bojowego, co zabrał moje złote buty, co tam zabrał, ukradł!
<laughs> No, jak przybije ten ostatni but, cały skarb będzie należał do nas.
O, proszę, wracaj prędko do domu, mój biedny, mały synku.
Dzień dobry panu. Piękna pogoda. W sam raz, żeby popływać. <laughs>
Znam lepsze rozrywki. Czy ty wiesz? Byłem naczelnym żukiem cesarskich stajni.
Ach tak. Och, w życiu nie wolno do niczego zbyt mocno się przywiązywać.
O, wracaj! Pomóż mi! Gdybyś ty tylko wiedziała, jestem dzielnym odkrywcą i o wiele większym bohaterem niż ten przemądrzały koń. O, a teraz zgubiłem się w bezmiarze oceanu. Nie mam nadziei, że ktoś mnie uratuje. A te pazerne żuki ze stajni pewnie już zacierają łapki, żeby przejąć kolekcję kulek mamy i wcale się o mnie nie martwią. O, chyba nie może być gorzej. Mamo! Mamo! O, nigdy nie mów hop, dopóki nie pokonasz wodospadu. O! Zaraz. Jest jeszcze szansa. Zawsze lubiłem wszystko przegryzać i nawet często mama za to na mnie krzyczała. O! A! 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 Jestem wolny! Ojej, jedno skrzydło! O nie, znowu dziecko!
Wpadłeś w ręce tego łobuziaka? On zawsze związuje małe biedne stworzonka i spławia je aż tutaj.
Jeszcze żyję? I ja ciągle jestem sobą?
<laughs> Proszę bardzo, mały żuczku, leć sobie. Jesteś wolny i nie zbliżaj się do tego Erika. On jest okropny.
Haha, jestem niezniszczalny! Bohater żuk nie do pokonania! Ha, ha. O. Jednak to nie koniec. Na falach bujało mną na wszystkie strony, ale w powietrzu jest o wiele gorzej. O, aha! Nawet nie będę próbował się ratować. Poczekam, dokąd wiatr mnie zaniesie. O, a, mamusiu!
Wcale nie macie sumienia. Mój biedny synek gdzieś tam w świecie walczy z przeciwnościami, a wy myślicie tylko o tym, żeby zdobyć moje cenne kulki.
O, a, ups. Gdzie jestem? O, z powrotem w cesarskich stajniach? Patrzcie, pode mną jest koń! Mamo! Mamo! Jestem tutaj, mamo! Wiedziałem, wiedziałem, że cesarz nigdy nie chciał mnie obrazić! <laughs> Złote buty cały czas na mnie czekały!
A?
Moje dziecko!
O, nie wierzę. On siedzi na grzbiecie konia.
I zdążył przed założeniem ostatniego buta.
Cesarz dał koniowi złote buty, bo to ja mam na nim jeździć. Zaszczyty były dla mnie. <laughs> Moje! Tak!
I patrzcie, jak dumnie wygląda. Ujeżdża cesarskiego konia.
Założyli złote buty ogierowi, żebym nie musiał wychodzić na dwór na moich wyjątkowych własnych nogach. Hej, hej, hop, ha, tak jest. Tak, koniku, ty będziesz mnie nosił, tak, bo teraz ja tu rządzę. <laughs> Patrz, mamo, koń jest pode mną.
O, wspaniale, kochanie. Wiedziałam, że stać cię na to.
Haha, podziwiajcie mnie, żuczki! Wygrałem zakład! <laughs> A więc jesteście mi winni 10 złotych kulek!
Och, kiedy my tyle uzbieramy? I 100 lat może nam nie wystarczyć.
O, całe życie będziemy na ciebie pracować.
Takie skarby! Jestem bogaty, jestem bogaty! Co? Nie!
<laughs> Ja wiedziałem, że tak będzie.
I tak się kończy, jak masz za dużo spraw na głowie.
Może powiemy jego mamie?
Duma mnie rozpiera, że mój syn wreszcie znalazł się w świecie, do którego od dawna należy.
Nie, nie będziemy psuć jej takiej chwili.
Ojej, kto zgasił światło? Co się tu dzieje? Wiecie, kim jestem, co? Poczekajcie! Niech no cesarz się o tym dowie! Już on was postawi na baczność!
I tak Żuczek był o włos od spełnienia swoich marzeń. Ale nie sądzę, żeby wiedział, jak niewiele dzieliło go od ukochanego i szczodrego cesarza.
Mamusiu! Oho! Wypuśćcie mnie stąd! Pomocy! Mamusiu!
O, co się dzieje? Ktoś krzyczy? Czy to siodło skrzypi? Nie, nie wydaje mi się. Zdecydowanie słyszę piszczenie.
A więc jeśli marzysz tylko o tym, żeby być wielkim i ważnym i siedzieć na wysokim koniu, strzeż się. Ktoś większy i wyżej postawiony może usiąść na tobie. Już świeca zgaszona?